Dzień dobry, szczęść Boże. Mōmy dzisiej dwudziestego januara dwa tysiące dwadzieścia piątego, dwa tysiące dwadzieścia pięć. No. I co to było? Było Eröffnung e, Amtsperiode ôd prezydenta Stanów Północnych Zjednoczonych, czyli zespolonych albo skuplowanych. O, to by było dobre. To sōm te Sztaty skuplowane Ameryki Północnej Donalda Trumpa. No i co? Ach, byłech, słuchołech tego, znaczy tak, powiym tak, cenzura je. Trzeba uważać. Yy, zaczynają ludzie na YouTubie właśnie gŏdać, że jest na przykład nie jakieś tam <clears throat> państwo na I, tylko państwo położone w Palestynie. I podobno właśnie to przechodzi, a jak nie, to, to właśnie jakiś ten e, zasięgi i to i coś tam jest obcinane. Yy, tyż niy gŏdŏ sie na przykład tam <clears throat> taki pewien pan, który rządził w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy czterdzieści pięć w Niemczech. Nie można nazwiska <laughs> powiedzieć, bo to jeszcze zaraz wyląduje na jakiejś stronce, znaczy na jakimś tam filtrze, nie? I to tak widać, że <laughs> cenzura jest. O co mi się rozchodzi? Było na, na, na moim telewizorze, nie? Transmisja na żywo, tam nie wiem, kanał, o, Kanał Zero był, nie? Wiadomo, to sobie obejrzę tam jakieś komentarze. Chyba oglądałem z dwadzieścia sekund. Unmöglich in Ihrem Land. No. Tak. No nie można, nie można oglądać live, wiesz, jak z komentarzami polskimi. Nie wolno, nie, nie, nie nada. Nie nada, nie nada. Tutaj niemiaszki to nam już ten. No i mogłem sobie obejrzeć na Welcie albo tam na Arte, prawda, czy na publicznych, publicznych programach niemieckich, no. No i obejrzałem sobie po niemiecku, no dobra. Nawet tłumaczenie było całkiem niezłe. Widać, że dobrze człowiek był przygotowany, albo, albo miał tekst wcześniej, bo się nie jąkał wcale. Eee, no i co? No i fajnie, tak? Przede wszystkim parę razy było yy, wspomniane, że na przykład nasz Bóg, czyli albo na przykład jak na, na monecie amerykańskiego orła srebrnej pisze We trust in God, tak? Czyli ufamy w Boga. I tak widać było, że tamto słowo tak, później ten, ten przyszedł rabi tam, nie, i gada tam, że już jest, no, już jest blisko jakiś rząd światowy w Jerozolimie. Byłem tak trochę zdziwiony. Podobno najwięcej katolików w historii rządów amerykańskich jest teraz w tym obecnym rządzie.
Tam był chyba na sam koniec właśnie, bo już później tak to jakoś tak pomijali, już tam nie był jakiś taki ktoś z, z tym, nie? O, tam jak ktoś już gadało, nie wiem, ze stułą, o, stułą, nie? No i on tam coś gadał. Ale wcześniej był pastor taki jeszcze, bo był ten Żydek. No tam swoje polityczne tezy powiedział, wszystko fajnie. Eee, później był właśnie pastor taki czarnoskóry, powiem tak. To by trzeba chyba przeżyć, tych, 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 tych ewangelistów, jakichś tam baptystów albo coś, to naprawdę ja tam wszystkich bardzo lubię, ale to by trzeba przeżyć, to jest um, jakiś inny stan um, umysłu. <laughs> Ten człowiek i tam jeszcze napisze The President of United States. Chciałem zrobić fotkę, kurde, akurat skończył, nie? Już ten. No to był gościu na poziomie tego Ma- Martina Luthera Kinga, nie? Co tam gadali, że tam to, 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 to taki był... To był chyba gwóźdź programu moim zdaniem. No i co? Jeden kraj, China. Kitajców. No, Rosja, jeden kraj został powiedziany podczas całej tej, tej wypowiedzi. No i co tam jeszcze godo? Godo, że, że teraz inni będą pracować na Amerykanów, a nie na odwrót. No to trochę mija z prawdą, bo, bo teraz Chińczycy pracowali przez ostatnie trzydzieści pięć lat na Amerykanów. Ci no, dawali im jakieś tam papiery wartościowe, no, które są trochę wartościowe, a trochę nie. No ale <clears throat> stąd ten deficyt powstał. A no ale powiedział też tak, że, że teraz wszyscy będą jeździć amerykańskimi autami. No i tutaj jako człowiek, jako człowiek, który mieszkał na Niemcach, to nie wiadomo, czy to dobrze będzie. No, może być kiepsko. A jednak u nas tam, czy na Oberschlesien, kupa jest fabryk, co robią autoteile, nie? Teile do autów, no i <clears throat> wiadomo, nie? Jak ci nie, nie sprzedadzą B M W, Mercedes, Volkswagen and co, no to tych tajlów też nie będą potrzebować i to widać właśnie, teraz gadają ludzie, nie? Tam tu stoi, tam stoi, bo na magazyn produkowali Poloki przez rok teraz, czy tam już więcej nawet, no i ci niemieszki nie kupują. Albo fabryka do, do Rumunii przeku-, prze-, przekuplują, nie? <clears throat> No to tak, takie informacje. Ale nie był wariat, gadał dosyć, że tak powiem, to co chciał powiedzieć, w spokojnym tonie. Wszystko pozytywnie, że on tam zrobi ten, że będą złote czasy, prawda, że tam yy, przestępczość zniknie, że właśnie coś tam o tym Meksyku też coś chyba raz powiedział właśnie, że już wszystkich kryminalistów to do Meksyku wy-, wyciepnie, nie? I ten. No faktycznie to był, jak Meksyk też był wspomniany, a tak poza tym nie było żadne państwo inne wspomniane. <clears throat> No i powiedział, że, że, że Ameryka się rozrośnie terytorialnie. O Panamie też właśnie było, że jak to tak, nie? No i raczej to były chyba wszystkie decyzje rządów tych de-, demokratów, dlatego takie, takie, takie tam rzeczy. Tak samo jak powiedział, że zakończy wszystkie wojny, nie ich wojny, które są rozpoczęte, nie? No to też widać, no.
No, taki trochę show. No ale to, co najważniejsze, nie, to, to właśnie <clears throat> resume, czyli tak. Dużo o Bogu, naprawdę. Byłem w szoku, że, że w ogóle jakiś polityk tak dużo może mówić, ten, że tak jest, tam jest jednak czuć takie, czy, czy jakby też o tym powiada, opowiada, że tam właśnie tam jakiś <clears throat> cud się stał, że nie, nie dostał w ten łeb kulką, nie? Od tego zamachowca, a ten Tytera, no to są takie ciekawe rzeczy, nie? Takie ciekawe rzeczy, bo kiedyś tak nie gadali polityki. No i o tych autach tam, nie? Że to tak będą produkować wszystko i że to jest ten. No i aha, i żeby teraz oni będą wykorzystywać inne kraje i inni robotnicy będą na Amerykanów robić, a nie tak jak teraz, nie? No właśnie, bo to tak było, że jakby się tak popatrzyło na historię, to jedna wojna światową Amerykany już byli potęgą, druga wojna światową byli bardzo potęgą, nie? Domy szklane się budowało w latach dwudziestych, czyli jak myśmy się po tej pierwszej wojnie światowej, tak, w Polsce tam drewniane chałupki, to ci tam budowali już szklane domy. Po drugiej wojnie światowej w latach pięćdziesiątych te auta kurwa ile miały, tak? siedem metrów, no nie było takie auto, to kurwa musiałoby takie auto, nie? No, także to były dla nich najlepsze czasy, pięćdziesiąty piąty to wszyscy tam, ee, tak, konsumpcja w Ameryce największa, nie? A skąd? No stąd właśnie, bo cokolwiek by nie wysłali do Europy, to wszystko było potrzebne, nie? O, będzie bardziej wyciepli, dobra, ci łykali, nie? Jak pelikany. No i tak było i teraz myślą, że tak by to musiało być tak samo, no ale musimy się bronić, no. Bo darmo, żeby być pelikanem i wszystko łykać, co, co oni tam ciepią, jakieś badziewie, nie? No. Tak nas ciulają z tymi halbleiterami, nie? Czyli z półprzewodnikami. Dobra, nie ma co narzekać, fajnie było. Pozdrawiam trochę politycznie. Zobaczymy, co tam nasze y, polityki tam wymyślą. Um, no cóż, trzeba być za pewną opcją, która powinna jednak przeforsować to, żeby nasz język jednak był, ta godka nasza była uznanym językiem regionalnym, nie? No. Ja tam nie jest aż tak za bardzo za czymś tam, ale jak tam ten Kohut jest lewica, coś tam jest P O, tylko dałem, dobra, co za my zrobimy jednak ten, ten będzie prezydent, no to później podpiszę to, co będziemy chcieli, no to chyba by trzeba za nimi głosować, no. Nie ma wyjścia. Pozdrawiam, miłego wieczoru i oglądania. Subskrybujcie, przesyłajcie dalej. I pozdrowiam pewne dwie fajne, sympatyczne osoby z Hamburgia. Hamburgery. Dwa hamburgery takie. <laughs> Cześć, pa. Trzymajcie się.